Siemanko, witajcie w kolejnej misji. Ze mną jest Toxic.
Elo.
I dzisiaj wykonujemy misję za dwie gwiazdki.
J P.
Dokładnie, J P. I dzisiaj wykonujemy misję za dwie gwiazdki. Jaką broń wziąć?
Co by tu wziąć? To czy to? Kamasa biorę.
Dobra, to ja wezmę M P siedem. Nie, wezmę Gaila.
I moje pięć siedem tęczowo.
Tutaj.
Niebieski. Elegancki paternik. Chcesz zobaczyć?
Ja ci pokażę mojego. Dobra, już, już idę, tylko granaty biorę.
Gdzie ty jesteś?
Dobra. Pa
Co to jest? Co to jest? Oddaj mi mojego. No.
Ej, zginął! O, jest. Dobra, idziemy. Ja tutaj muszę znaleźć gwiazdki. Muszę więc będę wszędzie chodził. Oni tam są.
Na górze.
Góra!
Przecież wiem. O nie, nie idź za mną. Idź tam.
Wiem, bo tutaj, bo tutaj musisz mi otworzyć. Teraz ja, i teraz ja ci muszę otworzyć.
O nie, atakują mnie z góry już. O Jezu, akurat teraz. O nie.
Chodź. Tutaj była gdzieś gwiazdka chyba. O!
O, nowa.
Toxic, nie.
Ja chcę Pro dziewięćdziesiąt.
Toxic, please. Chyba na górze jest.
Ale to trzeba dołem iść.
Amunicja jest tutaj jak coś.
To se idź, ja mam Pro dziewięćdziesiąt.
Ja już do ciebie idę. Brawo.
Trzeba trenować na zatygodniowy meczyk.
No. Teraz trzeba zrobić coś takiego, że co tydzień jakiś meczyk.
Wiesz o tym... Ej, wiesz o tym, że za tydzień gramy?
Wiem.
Nie jutro.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, mam pomysł.
Uwaga, flash!
Mam pomysł, nic tam, nie wchodź tam na razie. Dobrze mi poszło?
Źle.
Wiem, to nie ten granat, co chciałem.
Ciota. No wchódź tam.
Czysto na razie, jak widzę.
W razie czego to ciebie boty zabiją, a nie mnie.
Przepraszam, nie zginąłem.
Ale...
Już myślałem.
Ale lama ze mnie. Wezmę Pepe Bizona.
O.
Chodź, otwieramy.
Ok, idę. Tutaj była gwiazdka.
Patrz.
Tu jest gruby.
O tak.
Otwieramy bramę. Ło! Co to? Ulecz się! Uważaj!
Elo boty. Ja w gości.
Uwaga!
Uuu. Olek.
Gruby!
Już nie ma.
O, tutaj, tutaj jest gwiazdka.
Dobra, idziemy.
Gdzie jest gwiazdka jeszcze? Czekaj, nie! Muszę zeksplorować teren. Bo trzeba punkty zbierać. Czekaj.
Weź krowę.
Dobra, tutaj chyba nic nie ma, ewentualnie jeszcze tutaj. Dobra, tutaj czysto. Teraz trzeba uważać.
Tak, wiem. Robiłem tą chorą misję. Ej, ty masz cały czas tą brązową odznakę?
No.
No to ty słaby.
Ale... No bo jutro no life i robię tę misję.
Nie idź w to samo miejsce, ty z tamtej patrz.
Idą.
Tylko nie zgiń. Ej, o nie, ja mam mało H P.
To ulecz się szybko.
Już.
O Boże. O, a, toksik! A!
Uciekaj!
Mam loła! A! Muszę się uleczyć.
To ulecz się.
Muszę chyba to wyjąć. A!
To wyjmuj, dawaj.
Wyjąłem, muszę się uleczyć.
Dobra, idziemy. Wyjąłem to.
Ale to jeszcze. Nie ma mamo.
Kurde, mi się ammo skończyło. Ja też, mam pistolsa. Uważaj.
O Jezu!
A. Zaraz będzie.
<gasps>
O, o Boże.
Nie! Nie!
Nie wierzę.
<laughs> Nie blokuj się w drzwiach! Ale jak już nie um jak już umrze, to nie strzelaj w niego, dobra?
Co ja mam zrobić jeszcze?
No, nie wiem. <laughs> Weź tam jeszcze raz podejdź. Może żeś, kurde... O, o, dawaj, teraz idź tam. O, teraz wait na mnie chwilę. Gdzie jestem? O, jest kałach. Jest elegancko.
Czyżby tutaj była gwiazdka? Jest!
Dobra.
Znalazłem gwiazdkę!
Idymy, idymy.
Gdzie?
Chodź. Chodź.
Idę.
Ja pierdzielę, pod celownik włazisz i zabić nie mogę. No ale masz dużo H P, kurde.
Dzięki.
Ty farcie. Dawaj na górę. O, ammo. Chodź tu, chodź tu.
No idę.
Jedymy.
Winda! Znając nasze szczęście, ta winda rozwali się. Tak szybka jak Pawcio.
Tutaj gdzieś grubas będzie.
O nie.
Ty patrz w jedną stronę.
Dobra.
I na górze jest gruby.
Tam?
Tu jest gruby. Ty z jednej, ja z drugiej.
A! Toksik!
Ja pitole.
Nie, toksik!
Brawo!
Zdech pies. Chodź tutaj. A, ciebie już nie ma.
Brawo!
G G. Easy.
O Boże, co za...
<laughs> Ale drop.
Widzisz, jaki jest...
<laughs>
Dobra, dzięki za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego.
Elo.